Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. <clears throat> Dziś sobie wrócimy do testu fontann. No i będą to takie fontanny, których ostatni test był nagrany około 5 lat temu i 8 lat temu, także <laughs> dosyć stary materiał. A jeżeli chodzi o nowsze partie tych fontann, no to żadnych testów nie znalazłem, nie wyszukałem, także no powracamy do testu tych fontann po długim czasie, tak? Tak jak już wcześniej powiedziałem, ostatni test 5 lat temu nagrany. No i mowa tutaj o takich pięciu małych fontannach w kolorze żółtym, czerwonym, niebieskim, zielonym i różowym. I zapamiętajcie tą kolejność, bo właśnie w takiej kolejności będziemy to powtarzać. Później na teście już nie będę o tym powtarzał, czyli najpierw lecimy z żółtą, później czerwona, niebieska, zielona i różowa. Na wstępie już powiem, że z tego co wiem, to jest to ten sam efekt, czyli żółta ma po prostu taki srebrny płomień i crackling. Wszystkie właśnie mają crackling i jest to wszędzie ten sam efekt. Ale z tego co widziałem, niektóra, na przykład żółta, teraz daję przykład, miała tam na przykład większy płomień, ale mniejszy crackling, na przykład ta miała mniejszy płomień, ale większy crackling, także one są troszeczkę takie różnorodne, także nie odpalimy tych pięciu sztuk naraz, mimo że teoretycznie to jest to samo, tylko będziemy właśnie sobie odpalać każdą ze sztuk pojedynczo. Ale zanim to oczywiście, tak to się prezentuje jeszcze w całości, takie opakowanie. Zanim to oczywiście najpierw przechodzimy do omówienia opakowania. No i tak się prezentują boki tego opakowania. Są to oczywiście fontanny od Klaska. No i zapomniałem powiedzieć o ich nazwie. One w sumie nie mają nazwy, tylko F8B, barewne fontanny. No i to by było na tyle z ich nazwy. NEK na 5 sztuk to 60 gram. Nasza ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu także tutaj jest, jak widzicie. Klasek. Przechodzimy dalej. No i nasza instrukcja w języku polskim znajduje się na boku opakowania. Fontanny. Jest to klasa druga. Musi być sprzedawane w opakowaniu. Stań bokiem, tak by żadna z części ciała nie znajdowała się nad wyrobem. Pamiętajcie o tym. Minimalna bezpieczna odległość to przynajmniej 8 metrów. Zabrania się używania osobom pod wpływem alkoholu. Wyłączny dystrybutor na terenie Polski to Grupa Etna, czyli Klasek, Grupa Etna, klasek.pl. No i tutaj takie standardowe informacje, czyli jest to produkcja chińska, minimalna granica wieku to 18 lat, numer serii 2101, wyprodukowano w 2021 roku.
Czyli można powiedzieć, że jestem pierwszym, który testuje właśnie tą partię. Tak jak wcześniej wspomniałem, ostatni test nagrany 5 lat temu. Termin ważności to 31.12.2031 rok. Przechowywanie od minus 5 stopni Celsjusza do plus 40 stopni Celsjusza. Maksymalna wilgotność to 80%. No i to by było na tyle. To, o czym wcześniej mówiłem, F8B, barwione fontanny. No i właśnie nasz efekt, czyli kolorowe efekty, no i właśnie crackling, tak, gwiazdki. Niby, no wiem, że to będzie to samo, ale zobaczymy, tak jak mówiłem, każdą ze sztuk przetestujemy sobie osobno. Certyfikat także tutaj jest. No i taka dosyć istotna informacja, czyli czas palenia to 20 sekund. No myślę, że jak na takie małe fontanny to naprawdę spoko, 20 sekund. No zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Przechodzimy do tyłu. Tutaj jeszcze instrukcje są w innych językach. Także teraz przechodzimy do omówienia każdej ze sztuk. No i już na wstępie powiem, że żadnych napisów tutaj nie ma. Strzałeczka, żeby <laughs> oczywiście tą fontannę tak postawić, a nie tak. Logiczne. Klasek, barwione fontanny, F8B. No i to by było na tyle. Jakość wykonania spoko, nic się tutaj nie gnie, także to na plus. Z tyłu oczywiście zaślepka. No i tutaj nasz lącik, który jak widzicie jest zabezpieczony. Ja teraz zrobię krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia tego lądu. Oczywiście we wszystkich sztukach jest ten lącik właśnie zabezpieczony, także już wcześniej sobie to wszystko odbezpieczę, żeby od razu przechodzić do omówienia naszego lądu. No i ląciki naprawdę fajne, długie, także to na plus dla naszego bezpieczeństwa. Osadzenie, no może troszeczkę gorzej jak widzicie. Grubość ląciku również na plus, także to by było na tyle. I teraz przechodzimy do kolejnej fontanny. Teraz przechodzimy do czerwonej, no i również to samo. Kłopoty mają te ląty z osadzaniem, bo widzę, że jest to samo. Po prostu się wygina i to dosyć tak łatwo. Grubość, długość to samo, żadnych napisów, także od razu już przechodzimy bez cięcia do następnej, która będzie odpalana, czyli niebieska. Tak to wygląda. Czwarta to będzie zielona. No, tu to samo. No, ze wszystkimi lątami widzę, że jest właśnie to samo. Z osadzeniem po prostu mają tam jakiś troszeczkę większy problem. No i na końcu właśnie nasz kolor różowy. Ona będzie odpalana ostatnio. Tak to wygląda. Także z omówienia to by było na tyle. No i co? Dodam, że jeszcze tą zaczynamy pierwszą odpalać. Dodam, że oczywiście te fontanny były zakupione na stronie taniefajerwerki.pl, także zachęcam do sprawdzania tego sklepu. Naprawdę spoko ceny i dużo towaru. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie filmu. A teraz już lecimy z testami.
No i co mnie tutaj zaskoczyło, zdziwiło, żadna z tych fontann nie miała cracklingu. <laughs> Także bardzo słabo. No poprzednie wersje, z tego co sprawdzałem, miały właśnie ten crackling, też właśnie tutaj liczyłem na to. No niestety, <laughs> Partia z 2021 roku no nie posiada tego cracklingu, także no minus spory. Aczkolwiek na pewno wysokość, tak do 2 metrów, no zielona, niebieska, według mnie chyba tak najlepiej wypadły, może jeszcze ta czerwona ostatnia. No tą wysokość na pewno osiągnęły te 2 metry, ale naprawdę bardzo szkoda, że no nie miały tego cracklingu, tak, bo no liczyłem na to naprawdę, tak jak wcześniej właśnie wspominałem w omówieniu, że będzie ten crackling, bo liczyłem, że będzie, no tak jak wszystko niestety nerfią w nowszych wersjach w petardach i tak dalej, tak tutaj widocznie też znerfili ten crackling, no i niestety fontanny zwykłe, bez cracklingu, ale i tak myślę, że taka piąteczka z plusem, piąteczkę z plusem im wystawię. Dzięki jeszcze raz za oglądanie.